Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj sobie pomówimy o tym, jak poprawić stabilizację w sportach walki. Lecimy, zapraszam. Czym ogólnie jest stabilizacja? Często stabilizacja jest mylona z równowagą. No i stabilizacja, można powiedzieć, jest to bardziej czynnik, który powoduje to, że my jesteśmy jakby w stanie utrzymać się, powiedzmy, w jakimś pionie, czy w jakiejś danej pozycji, którą my chcemy utrzymać, w momencie, gdy działa na nas jakaś siła. Znowu równowaga to będzie bardziej jakby utrzymywanie swego środka ciężkości nad środkiem stopy. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ bardzo wielu zawodników jakby zaczyna trenować stabilizację na piłkach bosu czy też beretach. No i to będzie bardziej tak naprawdę trening, tak naprawdę można powiedzieć, równowagi. I oczywiście nie chodzi mi o to, że jest to jakiś, w jakiś sposób kompletnie złe, tak? Ponieważ no, piłki bosu mają jakby swoje zastosowanie i berety tak, one zostały jakby wynalezione do rehabilitacji, aby po prostu przywracać nam prawidłowe impulsy nerwowe w kończynach, które zostały, jak można powiedzieć, w jakiś sposób uśpione w momencie, gdy były unieruchomione poprzez kontuzję. Jeżeli jednak my mówimy o treningu sportowym, no to tutaj my raczej chcemy poprawić stabilizację w takich warunkach bardziej takich nieprzewidywalnych i takich bardziej warunkach dynamicznych. No i teraz jak my możemy to robić? Oczywiście wszystkie takie ćwiczenia jednostronne się fajnie nam sprawdzą, czyli jakieś wyciskanie jednorącz, wykroki, tak, to też będą, to też jakby będzie forma w jakiś sposób treningu ruchu jednostronnego. Także wszystkie takie ruchy będą miały mimo wszystko większe przełożenie na sport niż właśnie stanie na piłce bosu. No i teraz jeżeli chcielibyśmy jeszcze bardziej podkręcić sobie właśnie tą stabilizację, no to tutaj możemy użyć takiego narzędzia treningowego, które się nazywa perturbacje. Tak? My to nazywamy perturbacje w treningu. I teraz o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że w momencie, gdy my wykonujemy jakieś ćwiczenie, do, do, wykonujemy to ćwiczenie zazwyczaj na sztandze, ponieważ tak jest po prostu najłatwiej to zrobić. Doczepiamy sobie do sztangi jakieś obciążenie. W moim przypadku będą to ketle. Ketle są zaczepione przy pomocy gumy do sztangi. No i te ketle, można powiedzieć, wykonują właśnie takie nieprzewidywalne ruchy, tak zwane perturbacje, drgania, takie, na które my nie jesteśmy jakby do końca przygotowani. My nie wiemy do końca, w którą stronę ten ciężar nas bujnie, w którą stronę drgnie. Jest to takie bardzo, bardzo takie nieprzewidywalne środowisko dla nas, no czyli w sumie to, co my chcemy w sporcie uzyskać, tak? My w sporcie też nigdy nie wiemy, z jakiej strony nas rywal zaatakuje, jaka siła do końca nas tutaj za chwilę spotka. Jest to takie bardzo fajne narzędzie, które pozwoli wam właśnie wznieść tą stabilizację na jeszcze, jeszcze wyższy poziom, jeżeli trenujecie sporty walki, ale w sumie no każdy tak naprawdę sport. Ja oczywiście tutaj mówię o sportach walki, no bo mój kanał jest skierowany głównie do zawodników sportu walki, ale jest to narzędzie, które możecie użyć absolutnie z każdym sportowcem, czy to jest siatkarz, piłkarz i tak dalej. Minusy takiego podejścia, No to oczywiście, jeżeli będziecie nadużywali tego podejścia, no to może to spowodować, że bardzo szybko ulegniecie przetrenowaniu. Pamiętajcie, że takie bardzo mocne drgania, takie wymaganie od nas stabilizacji, no to jest bardzo męczące dla naszego układu nerwowego. Jeżeli będziecie nadużywać właśnie tych ćwiczeń, no to istnieje bardzo, bardzo duże ryzyko, że na normalnym świecie wy się przetrenujecie. A raczej tego typu ćwiczenia wrzucamy sobie gdzieś w okresie, gdy my jesteśmy jeszcze dość daleko od walki i też na pewno gdzieś tam nie przesadzamy z ilością tych ćwiczeń. Myślę, że jedna, dwie serie w treningu to jest maks, ponieważ no, zróbcie sobie raz takie ćwiczenie, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Jest to naprawdę tutaj bardzo, bardzo męczące, tak? To nawet nie chodzi o to tutaj, że tu ciężar będzie duży, tak? Ponieważ tu ciężar też będzie stosunkowo mały. Trudnością w tym ćwiczeniu będzie to, że tutaj y, będziecie musieli się bardzo mocno stabilizować i jakby nie będziecie mogli się nawet na chwilę rozluźnić, ponieważ to wasze ciało będzie musiało być cały czas przygotowane na jakiś niespodziewany ruch, drganie, które może wystąpić. Tego typu trening również się fajnie sprawdzi, oczywiście na dużo mniejszym obciążeniu. W momencie, gdy wy wracacie po jakiejś kontuzji, oczywiście nie od razu, jeżeli już macie zielone światło od fizjoterapeuty, że możecie wzmacniać sobie struktury, no to taki trening może też fajnie Was pobudzić po prostu do lepszej stabilizacji tej kończyny, która była gdzieś tam uszkodzona. Również taki trening może się sprawdzić na przykład u osób, które mają jakiś problem neurologiczne i tak dalej, aczkolwiek no tutaj też już raczej zalecam jakąś konsultację z lekarzem na przykład albo z fizjoterapeutą. Tak nie wierzcie mi tutaj do końca na słowo, ponieważ no, tutaj jakby każdy przypadek jest jakby troszkę inny, no i tutaj mówię, musicie też wykazać się jakby zdrowym rozsądkiem lub też sięgnąć po poradę kogoś bardziej doświadczonego. Oczywiście minusem też tego, takiego podejścia będzie to, że no tutaj nie użyjecie dużego ciężaru, tak? No ale tutaj nie chodzi nam o użycie dużego ciężaru, tylko chodzi tutaj o poprawę stabilizacji i tutaj taki jest właśnie cel. Tak? No i myślę, że gdy wrzucicie sobie w plan treningowy takie ćwiczenia, bo na przykład macie na przykład problemy z tym, że nie wiem, macie jakieś nawykowe, nawykowe skręcenie kostki i tak dalej, no to naprawdę zobaczycie, że czujecie się dużo bardziej pewni, nawet tak w głowie psychicznie czujecie się dużo bardziej pewni, stając na jakiejś tam kończynie. No i zobaczycie, że ta wasza stabilizacja naprawdę wzniesie się na dużo wyższy poziom. I ja tutaj dzisiaj wam to pokażę na przykładzie dwóch ćwiczeń, tak żebyście załapali, o co chodzi. Jedno na kończyny górne, jedno na kończyny dolne. No i tutaj, jeżeli chodzi o kończyny górne, no to zrobimy sobie po prostu wyciskanie nad głowę i tutaj będą po prostu ketle zaczepione do sztangi z jednej i z drugiej strony na gumach. Na potrzeby oczywiście tutaj nagrania nie będą jakieś duże, duże ketle, tak chciałbym po prostu wam dobrze pokazać, o co mi chodzi. No i też zrobimy coś na kończyny dolne, no i tutaj pojedziemy już trochę bardziej hardkorowo i tutaj sobie zrobimy nie dość, że jeszcze perturbację, czyli właśnie sztanga będzie miała zaczepione ketle na gumach, no to sobie zrobimy jeszcze ruch jednostronny, czyli sobie zrobimy zakrok, tak, czyli no jakby w wykroku, czy tam zakroku, można powiedzieć, jakby no dwie kończyny są na ziemi, no ale ze względu na to, że jakby jest to ruch, który jest w jakiś sposób niestabilny też, ponieważ my w pewnym momencie jakby przestawiamy jedną nogę do tyłu i przebywamy na jednej nodze, no to to będzie bardzo, bardzo wymagający ruch, no i taki już naprawdę wymagający. Jeżeli nie czujecie się jeszcze na siłach, to oczywiście mogą być jakieś przysiady, nie musi być to coś, co wykonujecie jakby na, na jednej nodze. Także lecimy, pokazuję, o co mi chodzi.
Dobrze, więc tak, myślę, że ilość serii to trzy, max cztery na dane ćwiczenie z gumami. Ilość powtórzeń, no myślę, że tak do ośmiu. No i też pamiętajcie, że im ta guma się bardziej rozbuja, tym będzie ciężej. No i tutaj też macie taki niespodziewany efekt takiego szarpnięcia ekscentrycznego, że guma jakby stara się jakby was ściągnąć do dołu w momencie, gdy coś robicie właśnie, takie ćwiczenia właśnie jak na przykład wyciskanie nad głowę, czy też właśnie te zakroki. No i to jest takie bardzo fajne ćwiczenie, ono was uczy takiej stabilizacji w bardzo taki nieprzewidywalny sposób. Czyli nie wiecie do końca, kiedy ta guma was szarpnie do dołu i na ile ona siły wygeneruje, na ile ona się rozbuja. No więc tak, to jest tak naprawdę to, co wy chcecie w sportach walki. Wy tak naprawdę nigdy nie wiecie, co się wydarzy za chwilę, nie? Na ile wy będziecie musieli wygenerować właśnie siłę koncentryczną, ekscentryczną, izometryczną i tak dalej. Jak widzieliście tutaj, jak ja wykonywałem te ćwiczenia, to robiłem je dość wolno i nie robiłem ich dość wolno dlatego, bo mi się nie chciało, tylko robiłem je dość wolno, ponieważ nie byłem w stanie je zrobić szybciej, tak? Ponieważ w pewnym momencie musiałem się jakby ustabilizować, usztywnić, tak? Wygenerować trochę siły izometrycznej przez pewien moment i dopiero byłem w stanie dopiero dokończyć ruch, tak? Więc spróbujcie. Przestrzegam, bardzo agresywna metoda, ale naprawdę, gdy ją wdrożycie w treningu, zobaczycie, że naprawdę stabilizacja to jest po prostu no, level top, top. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okazał się dla Was ciekawy i przydatny. No i myślę, że widzimy się za tydzień w kolejnym, mam nadzieję, ciekawym i przydatnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. O, dzisiaj powiem Ci, jak nigdy. Widać, że święta idą. Masz trochę więcej <laughs> litości. Podciąganie nóg, na czym polega? Na podciąganiu palców. <laughs> Jak robimy podciąganie nóg, to podciągam ręce. Jeszcze raz. Nie, dobrze, dobrze. Zacząłem. Jeszcze raz.